Wyprowadzka nigdy nie jest sprawą łatwą i przyjemną, a szczególnie gdy stoi przed nami decyzja o wyprowadzce do innego kraju. Moja dzisiejsza gościni postanowiła taką decyzję właśnie podjąć i przeprowadzić się do Polski cztery lata temu zza naszej wschodniej granicy, która obecnie nadal niestety znajduje się w stanie wojny i mówimy tutaj oczywiście o Ukrainie, za którą bardzo, bardzo mocno trzymamy kciuki. Właśnie o swojej przeprowadzce i życiu w Polsce opowie nam dzisiaj pani Vlada Vynokurova. Dzień dobry, pani Vlado.
Dzień dobry.
Pani Vlado, proszę powiedzieć, jak w ogóle zaczęła się pani historia z Polską? Dlaczego postanowiła się pani przeprowadzić? Właśnie ile miała wtedy pani lat i co w ogóle dla pani ta wyprowadzka do Polski znaczyła?
Dobra. E, przyjechałam do Polski ponad cztery lata temu. E, wtedy nie miałam pracy, e, nie rozmawiałam w języku polskim. E, powiem tak, jechałam na głos miłości, bo tutaj u mnie był chłopak, a teraz e, to jest już mąż, więc e, jechałam.
Mhm. Mhm.
Mm,
Czyli wyprowadzka była z miłości, że tak powiem.
tak, tak, tak.
Mhm. A y, ówczesny chłopak był z Polski, czy przyjeżdżał po prostu do Polski, właśnie przeprowadzał się wtedy?
Nie, on po prostu studiował na ten moment już w Lublinie i tak planowaliśmy długo ten wyjazd, więc zdecydowałam się w jeden moment i przyjechałam.
Mhm. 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 I, y, i jak wyglądały te początki pani w Polsce? Jak się pani odnalazła? Czy było trudno? I jak wyglądała w ogóle nauka języka polskiego? Bo, bo mówi pani świetnie teraz.
<laughs> Dziękuję. To było trudno, <laughs> bo mm, pamiętam swój, swój ten barier rozmowny.
Mhm.
Trzymał mi może półtora roku.
Mhm.
Gdy pierwszy raz szła do sklepu, to tak musiałam e, przygotować się do tego, <laughs> żeby po prostu powiedzieć: poproszę dwadzieścia deka tej szynki.
Mhm, mhm.
To było trudno dla mnie. Więc później poszłam na kursy specjalne w Lublinie też i skończyła dwa poziomy języka i świetnie mi poszło.
Mhm. I, i uważa pani, że w ogóle trudno było się uczyć pani języka polskiego, czy, czy on przyszedł jakoś z, w miarę z łatwością?
No to zależy od nauczyciela.
I zależy też, czy macie praktykę. Bo ja dodatkowo chodziłam jeszcze do szkoły, um, policealnej szkoły, a tam ma, miałam koleżanek i z nimi e, często tak gadaliśmy o, o różnych rzeczach. <laughs>
Mhm. I y, czyli rozumiem, że, że Pani się odnalazła w Polsce i, i znalazła też w Polsce jakichś znajomych nowych, tak?
Tak, tak. Właśnie w tej szkole policealnej miałam dużo przyjaciół jak w Lublinie, jak w Lublinie, tak i w Warszawie, bo zaczęłam w Lublinie, a później przeprowadziliśmy do Warszawy i tutaj już skończyłam to, tą szkołę.
Mhm. I gdzie się Pani lepiej mieszkało, w Lublinie czy w Warszawie?
Więc no, w Lublinie było tak bardzo spokojnie, a, a dla mnie ten tryb życia, no nie wiem, lubię ruch, więc, więc Warszawa, w Warszawie lepiej się odnajduje siebie.
Mhm. Mhm. Więcej się dzieje na pewno, tak? W ogóle Warszawa jest większa.
Tak.
Mhm.
No.
E, I znalazła Pani też tutaj pracę, prawda, w Warszawie?
No tak, pracuję tak, tak, teraz w firmie VIPoL w dziale marketingu. No i fajnie się czuję. <laughs> Mam dużo pomysłów do realizacji.
Mhm. E, a mam takie pytanie właśnie też, niestety część, część osób przyjeżdżających właśnie z tej, zza tej wschodniej granicy spotyka się z jakimiś czasami nieprzyjemnościami właśnie związanymi z tym, z tym, że się jest z innego kraju. Czy Pani miała jakieś właśnie takie nieprzyjemne sytuacje, czy spotkała się Pani z jakimiś nieprzyjemnymi ludźmi, Polakami właśnie ze względu na to, że nie jest Pani z Polski?
No, u mnie takich sytuacji nie było. Był tylko problem z kartą, otrzymaniem karty, ale teraz na czas teraźniejszy nie ma z tym problemu dla Ukraińców, bo jest takie firmy jak VIPoL i podobne, jakie pomagają, robią te karty i po prostu mm, czujesz się komfortowo. Możesz załatwić jakiekolwiek pytanie, bo jest wsparcie z, ze wszelkich stron.
Mhm. Mhm. Czyli, czyli odnalazła tutaj Pani w Polsce wsparcie właśnie mimo tej trudnej sytuacji, jaką właśnie była przeprowadzka.
No tak, tak, było fajnie, bo nawet jak robiła jakieś pomyłki, to <laughs> miałam wsparcie.
Czy ma Pani jakiś swój sposób właśnie na taką integrację tutaj w naszym kraju i z Polakami? Czy, czy ma Pani może jakąś taką, taką poradę, jak się właśnie tutaj zadomowić bardziej, będąc właśnie z innego kraju?
No, mój sposób To znaczy robić to, czego się najba- najbardziej boi się. <laughs> Więc próbować, najważniejsze.
Mhm, czyli właśnie iść do tego sklepu i, i poprosić o te dziesięć dekagramów czy dwadzieścia dekagramów szynki, mimo że się, mimo że to się wiąże z jakimś tam stresem, prawda?
Tak, tak. Tak, próbować i a, cały czas szukać e, praktyki, rozmawiać, e, chodzić gdzieś na te kursy, e, na studia, to jest, bo, a jeszcze e, praca pomaga też, bo moja pierwsza praca to a, był kebab.
Mhm.
<laughs> Byłam pomocnikiem kucharza i powiem tak, za pierwszą noc pracy <laughs> nauczyłam się, nauczyłam się polskiego a, lepiej niż na tych kursach za jedną noc.
Mhm. <chuckles> Czyli faktycznie praktyka jest tutaj podstawą, prawda?
Tak, tak, tak.
Mhm. I to wychodzenie ze swojej strefy komfortu, tak jak pani mówi, myślę, że jest bardzo ważne właśnie i to nawet myślę, że nie dla ludzi z zagranicy, którzy się przeprowadzają, tylko w ogóle w życiu, żeby właśnie robić to, to czego się boi i czego się obawia, to właśnie chyba jest najlepsza lekcja.
Mhm.
E, A mam teraz takie pytanie bardziej do obecnej sytuacji właśnie, która się dzieje w Ukrainie, czyli tej strasznej wojny.
Tak.
E, Czy, czy ta właśnie tocząca się wojna wpłynęła jakoś na pani losy tutaj? Czy, czy to jakoś właśnie zmieniło pani podejście? E, Czy coś się właśnie u pani zmieniło?
No, zmieniło się dużo, bo teraz przeprowadził się do mnie mój mały brat i mieszka on ze mną.
Mhm.
Mm, to takie duże zmiany dla mnie. A jeszcze dodam, że moi rodzice są wojskowi, więc cały czas stresują.
Ojej.
No trudno jest, bo, bo jest dla niego nowe życie, można tak powiedzieć. Już nauczył się języka polskiego za ten rok. <laughs> Jestem dumna z niego.
Mhm.
I chodzę do szkoły tutaj.
Mhm.
Więc nowe życie.
Mhm. To na panią spadła też duża odpowiedzialność, prawda, żeby tutaj brata, e, z nim właśnie być w Polsce i być oparciem dla niego też.
No tak, trochę tego jest, bo dla mnie to też taki nowy rozdział.
Mhm.
Trenowanie przed swoim dzieckiem. <laughs>
<chuckles> No tak. A czy jeżeli mogę jeszcze spytać właśnie o, o rodzinę, która została w Ukrainie, e, jak oni sobie radzą, jakie są ich nastroje, morale, właśnie jak to u nich wygląda?
Mhm. Moi rodzice bardzo pozytywnie są nalastowani a, i moja mama zawsze mi powtarza, że będziemy bronić kraj do końca. Więc e,
Mhm.
Zawsze tak mówi i nie, nie oczekuje od niej, żeby tak odeszła, przyjechała do nas.
Mhm. Czyli mają bardzo dużo jeszcze nadziei w sobie i, i woli walki, prawda?
Tak, tak.
Mhm. E, No oczywiście liczymy na to, że wojna się skończy możliwie szybko i zakończy się jedyną słuszną, e, czyli wygraną Ukrainy i, i oczywiście e, trzymamy kciuki za, za wszystkich, którzy walczą za wasz kraj. Dziękuję bardzo za podzielenie się Pani historią ze mną i z naszymi słuchaczami. Jeszcze raz mm, przypomnę, że moją rozmówczynią pani, była pani Vlada Vynokurova, specjalistka do spraw marketingu z grupy VIPoL. Bardzo dziękuję za rozmowę.